Hejka, witam was maksimus001 oraz...
ThePanEdzio? Siema.
Tak, i dzisiaj chcielibyśmy was zaprosić bardzo serdecznie na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Borderlands.
Borderlands.
Tak.
Tak, co chciałeś zrobić?
Samochód.
Samochód, no to kupujemy. Ty kupujesz? Dobra. Ja swoją ulubioną robotę robię.
Ui.
Sweet.
Tak. Musimy tam jechać, tak, tutaj. Okej. Czekaj. Muszę tam.
Coś strzela, uważaj. Skagi.
Muzykę włączyłem.
Weź?
Ale nic nie słychać.
No może teraz nie gra żadna.
Ale dostałem 1000 ekstra zabicie teraz.
Rozjeżdżaj ich.
Przeskoczył nas. Ale jaja.
Powinniśmy na questy zabierać ten bus. Byśmy wszystko rozjeżdżali, nawet bossów.
Lol, ale tego jest. Czekaj, pozbieram, bo to jest amunicja chyba do karabinu.
Ja też. Zaczekaj, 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 zaczekaj.
No nie zbieraj, bo ja ten. Ja nie mam właśnie amunicji do tego.
A, to jak nie masz amunicji, to zbieraj sobie. Tam też jest twoje.
Bo to wypadają takie, których się nie ma, nie? To dla mnie same karabiny wypadają. Dobra, wszystkie mam. Co ty robisz?
Strzelam do nich.
Skosy, szmato.
Ja z kolby.
O lol.
Nie, co ja włączyłem? No shit.
Bo ty na F masz kurde ustawione to przecież.
Niewygodnie, faktycznie muszę sobie zmienić.
Ja na F jakoś tego nie wciskam tej. Chyba że jak G chcę nacisnąć, to wtedy tak, ale to nie.
A G to co?
No. Granat.
O, no tak, przecież.
Whee!
Mogłem go trafić, kurczę. Zobaczymy, czy uda mi się airshot.
Teraz musimy ten. O tamto, ale to musimy rozwalać, patrz, widzisz?
Taki?
Na górze.
Taki?
Czekaj, ja wsiadę do tej. A jak ten?
Coś mnie bije. Co to było?
Pomogę ci.
Wyrzutnią ich, tak?
O, ale ich rozprułem, widziałeś?
A co z tym trzeba tam na górze robić? Bo tam coś się świeci.
Trzeba rozwalić. Ja rozwalę ty tego. Pilnuj mnie. Ej, wsiadaj do tego i pilnuj.
Ja też mogę tego rozwalić. Z tego rozwalić.
To jest gówno.
Działa. Zaraz.
No wsiądź do wozu. Pozbieraj tu jeszcze ammo masz.
To chyba mini ta, <laughs> mini misja. Lol. Czekajcie.
No to dobrze. Trzeba było nam takiej.
Włączę stoper. Albo dobra, czasomierz na 20 minut. Już koniec nitro? Ej. Markowe parkowanie. Hi, hi, hi. No nie, ja biorę. Zostaw. Ui. Co to jest?
Nawet sporo za taką mini misję.
Czekaj. Hamulec jakiś? Co to będzie? Czekaj. Zaraz zobaczymy. Słuchajcie.
To co musimy tutaj zrobić?
Nie, bo to zabij tego, to tego jeszcze ten. Tu pisze 17 poziom wymagany, lol. A my mamy dopiero ten.
A, to dobra, to walimy takie misje.
To robimy te zadanie. Okej. Na razie nabijemy sobie trochę.
To co będziemy robić?
Będziemy grać w grę.
A jaką?
Tomb Raider.
Tomb Raider.
<laughs> Nie mogę się powstrzymać. Co to miało być? Tak jak dzisiaj, kurde, na lekcji, kurde, ty, kurde, odkleiłeś listę, kurde, z ławki. <laughs> Słuchajcie, on dzisiaj chyba...
Nie ja odkleiłem, ona się sama odklejała, ja ją przyklejałem.
Nie, to ja, kurde, przybijałem, kurde, a ty, kurde, ją darłeś.
Nie, ja właśnie ją przyklejałem.
Tak, przyklejałeś, kurde, pięścią.
Uważaj na wóz, zaraz nam zniszczą. Gdzie ty biegniesz?
Ach, to... Ja muszę tam wejść. Ja am Spider-Man and I fly to better. Whee! Naprawiłem. Gdzie teraz?
Sobie do nich postrzelam tutaj, bo nie grałem.
No, to ty mi bij i tego, będzie git. No co oni robią? Rozwalają nam ten samochodzik.
No, już rozwalili.
Nie rozwalili jeszcze.
Nie jeszcze? A, no to dobrze.
Ciekawe, czy da się go reperować, to by było fajne.
Może jakoś się da.
Ale go niby tam chyba później można jakoś ulepszać, nie wiem, coś tam było.
To ulepszyć, ale reperować to co innego jest.
O, klatki. Znowu Skype, kurde, jakieś dzieci, kurde, dodają mi do tego, do konferencji, nie? I kurde, tam tysiące osób dodają, kurwa, i chuj. Pierdoli wszystko. Chuje.
Jak ty się wyrażasz?
Bo to jest prawda, kurde, i przez to mila mi. Co to jest? Gówno.
Weź broń.
Se wezmę.
Aj, kurde. Zabrałeś mi.
To nie ten.
Masz mało życia coś.
Wow. 21. Nie, to ten, to... <gasps> Mam jakiś lepszy. O lol. Jakiś dobry pa.
Dobra, dobry karabin?
Idź po autko, ej. Idź po autko, a ja ten, zrobię zadanie.
Ja zrobię.
Czemu ty?
Ponieważ ja.
Ty nie umiesz.
Anyone need some help?
No bij, bo mało życia mam. Widzisz, ja zrobiłem.
Ty idź do autka, ponieważ masz mało życia właśnie dlatego. A ty już naprawiłeś, tak?
O lol, ale dobra broń.
Masz tutaj ten, wiolkę.
Co?
Fialkę z życiem masz tutaj. Fiolkę chciałem powiedzieć, kurwa. Skąd to strzela? Z góry.
Z góry. Ale dobra broń mam.
Dobra, po ile strzela?
O, nie wiem, no nie widzę, ale 40 w obrażeniach piszę, plus moje obrażenia z umiejętności. Sporo.
No to dobra.
80? Sam nie wiem właściwie.
Zaczekaj. Ja. O, wóz się naprawił, założysz?
No, bo on jak stoi, to się naprawia przecież, nie? Nie wiedziałeś o tym?
Nie wiedziałem. A mówię, się pytałeś, jak go naprawiać.
No, bo ja myślałem, że może to się naprawić jakoś szybciej.
A, to tutaj. Wysiadaj.
No ja zawracam.
Ja już wysiadłem.
Co ja robię? Intro włączyłem. No co ty robisz?
Wykonałem misję.
Nie mogę nie wziąć. Czekaj.
Już nic nie można. Widocznie misji mu zabrakło. Koledze.
Wcale, że nie.
Tak?
Można brać, czekaj, tylko że... Tam jest właśnie to, no.
Kurde, muszę ammo sobie kupić.
To nie można znaleźć.
Jest tu gdzieś ten?
No jedziemy, ho, dawaj. Oj, nie to wszedłem. Czekaj.
Zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj na mnie.
Nie to zrobiłem.
Mi już ammo zaczyna brakować do automata ja.
To wsiadaj, jedziemy do tego. Sklep.
Sklepu.
Wyskoczymy sobie.
Bach.
Whee!
Skoczyłeś?
O lol, widziałeś to?
Coś ty zrobił przed chwilą.
Wywrotkę.
Ja myślałem, że ty wyskoczyłeś z auta.
Nie.
Ja pojechałem sam.
Rysuj, kotku.
Dobra, stop.
Czemu w tę stronę? Tam w lewo.
Bach. A.
Ach.
Tutaj. O, widzisz jakie misje? Patrz ile misji jest.
Zaczekaj, to zaczekaj na mnie. To weź, weź, weź.
Ogółem ja wezmę wszystkie.
O kurde, ile misji. Ojeju. No to będzie tyle expa, że...
Bo ja wolałem wszystkie wziąć od razu i już. Tylko że
Zaczekaj, to sobie kupimy tutaj bronię, okej? Może?
korpus jakiś karabinu snajperskiego? Czekaj, no bierę. Ja tu wezmę jakieś zadanie.
Znaczy nie bronię, tylko ja nie będę kupował.
Co to jest?
Będę kupował ammo.
O, karabin. Jakiś. Chcesz zrobić? Co to jest? Dziennik, dzień pierwszy.
Jeju, ile kasiory mam. Skąd ja mam tyle kasiory?
O! To sobie zrobimy. Musimy rozjechać te potworki.
To poczekaj na mnie sekundę.
<laughs> No ja też tutaj jestem, wezmę sobie ten, kaskę, amunicję.
Chcesz fajną broń? Wiesz co? Wyrzucę ci bardzo fajną broń.
Czekaj.
Bo ona jest mi właściwie niepotrzebna.
O, co? O, bazuka! <laughs> No, zobacz.
Mogę bazukę? Jest bazuka? A ja mogę? Czekaj. O, faktycznie. To ja sobie kupię bazukę.
Ale za droga.
Naprawdę?
No, droga kosztuje.
Wyrzuciłem ci tam broń.
Shotguny so patrz.
Wyrzuciłem ci tam broń. Widzisz?
Nie widzę. Shotguna se kupię chyba.
No przecież ten, wyrzuciłem ci. O, tutaj jest broń.
No, zaraz.
Bardzo dobra, chyba według mnie. O, ktoś do mnie tu dzwoni.
Shotguna se kupię.
To sobie już skup shotguna.
A ja się sprzedam jeszcze tutaj jakieś gówno. Mogę sprzedać? Tak, chyba tak. A nie, tylko używam tego.
A ja tego shotguna sobie kupię. Z kolei. Okej, dobra. Do domofonu ktoś dzwoni.
Sprzedam. A znowu? O lol.
Dobra, jestem. Pasuje ci ta broń? Tutaj?
Czekaj. Amunicja.
A co to za ziomek tutaj? Już nie.
Czekaj, bo sobie że kupił do karabin szturmowy.
Chyba se kupię, co ty na to?
To proszę kupuj, no.
Kupię sobie.
Śmiało.
Dobra. I mam nową broń. Ale muzyka jest głośno. Czy mi się zdaje?
To źle? Ja lubię tą muzykę.
Ale jest za głośno. Czekajcie, zrobię cięcie i tego.
Zobacz sobie tą.
Zaraz sprawdzę, bo coś tu mi się za głośno wydaje. Cięcie. Hejka, jesteśmy po przerwie.
Jesteśmy po przerwie i ja się chyba zdecyduję na tą wyrzutnię.
Ale to nie ma już tej przecież, tej co wcześniej.
Ale tą inną, ta inna.
Nie kupuj.
Nie?
Po co? O Boże, może i kupić lepiej. Na takie bossy.
O, to kupię, co ja będę. Dobra. Okej.
A ja mam shotguna.
Zamiast czego ja ją rzucę? Wyrzutnię zamiast rewolweru rzucę.
O jest.
Czekaj.
O, aż mi się odbija. No, wszystkie żółte broni masz praktycznie.
O, ale poważna rzecz.
Ej, ile ty masz broni?
3.
Ja też. Idziemy zadanie robić.
Oczywiście.
Musimy rozjechać 10 ludzi. Znaczy 10 ogółem wszystkiego gówna. Tego, co chodzi po świecie.
Ciekawe, jak to jest nocne.
Borderlands.
Mam nadzieję, że chociaż trochę.
Chociaż trochę. Jaki podtekst powiedziałeś fajnie. O lol. La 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 la.
Sobie naturalnie do skrzynki zajrzę.
Ja sobie nastawiłem. Możemy jechać. Musimy rozjechać.
To rozjeżdżaj. Bach.
Pierwszy. O, prystój. O, nie trafiłem. Drugi. O, no trzeci.
Jak coś to załadowany jestem. Się nie bój.
Na razie muszę ich rozjeżdżać. Pa, trzech naraz.
Bach.
Combo.
Jedźmy tam, gdzie dużo tych piesków jest, to one będą ten.
Czekaj, tam.
One będą się pchać pod koła.
Ale ty fajnie wyglądasz. Jakbyś trzymał pada.
Tyłem jedziesz? Fajnie. Taki.
Co?
O właśnie o tutaj. Tutaj. Będą te pieski, czekaj, nie ma ich. Myślałem, że będą. Pamiętam tą okolicę chyba trochę.
O, tam jest koleś, patrz.
Był piesek. Nie strzelaj do niego.
Strzelaj.
Z tyłu piesek jest. Z tyłu pieska ja już kurczę.
No, jeden.
Ja pierdzielę, no niech już odbierze kto inny. Ja to jebię. Może mnie to, że co chwilę muszę odbierać.
Jep. Jep. Jep.
Dobra, wracaj.
Jep. No i rozwal tam tych ludzi.
Wracaj do miasta. Wracaj do miasta.
A tamtego ludzika rozwal.
Bach. Bach.
Nie rozwaliłeś. A musimy tutaj przyjechać. Coś ciekawego tu będzie.
Dobra, musisz ten. Wrócimy do miasta najpierw. Potem tym pomyślimy.
Dzień dobry.
Do widzenia.
Ui, też mi nie wyszło.
Ojeju, ale straciliśmy punktów wytrzymałości.
Dasz mi sekundę? Ty sobie tutaj pojedź i wykonaj misję. A ja pójdę sobie.
A się napiję. Czekajcie. I tak, co do ferii. Znaczy to ten odcinek pewnie będzie już ferie, tylko że zaplanowany albo po prostu wrzucony później, nie? Zobaczymy. Co tu można zrobić? Możemy to zrobić. Choć 15 level. Dobra, zrobimy to. Czekajcie. Kręg. Robimy teraz kręg. Kręg.
Co się dzieje?
To jest...
Wykonałeś misję? A.
No, biorę drugą. Weźmiemy ci teraz kręg i ciśniemy. O, ale skoczył. Hehehehe. Czekaj, zobacz, ale ty idziesz fajnie z tym granatem. Lol. Weź nie marnuj.
Jeju.
O, na hita.
Czekaj, ja chcę zobaczyć, jakie obrażenia to potrafi zadać. Nie trafiłem, no cholera.
No to kup ten! Amunicję, później będziesz użyjesz na tych botach. O, weź się z tym bazuką.
Dobra, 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 spokojnie. Jakaś broń tutaj była. Dobra, będę tu strzelby używał.
Nie wiem, jakieś gówno sobie wziąłem. Dobra, ho.
Najbardziej sensowne. Albo chyba w sumie najbardziej sensowne jest używanie kolby tutaj.
Co jest?
No kurwa, wpiszłem persę.
What? Dobry shotgun.
Co się tam dzieje? Już? Jedziemy? Nie, beze mnie pojechałeś. Co ty robisz?
Strzelam. <laughs> No, jak ty nie siedzisz.
Ty też możesz?
To na single specjalnie.
A. A jakbyśmy grali we trzech...
Doj!
A właśnie, jakbyśmy grali we trzech, to można jeszcze pasażera wziąć?
Nie wiem, wiesz? Chyba nie. Czekaj. To będzie szybciej.
Co?
Tędy będzie szybciej.
Dobra.
Szybciej. Szybciej. Hopa. O, to.
A gdzie mam jechać w ogóle? Bo ja nie wiem.
Coś leży. Widzisz? Tutaj.
No tu coś leży, czekaj, wysiadaj. Gdzie ty jedziesz?
<laughs>
No nie, no jedziesz, dawaj, w skałę.
<laughs> Tralala.
A.
Ale fajny świat.
Fajnie siadłem. Kurczę, wysportowany pójdzie.
<laughs> Czekajcie, czy jechać w prawo.
Jaki miasto, uwaga, za nami biegnie coś. Już nie biegnie.
Tutaj trzeba iść?
Zaczekaj. Tutaj? Tutaj nic nie ma. Coś piłeś?
No, herbatę. Ale muszę się zrobić już, bo już nie mam.
A nie, tu coś jednak jest.
No nie. Jakiś willa, kurde.
Slums? Się zbije. Nie, jak?
O, patrz, sklepy.
Sklep, a właśnie.
O, jakaś miejscówka, patrz.
Może broń tu będzie fajna. A nie.
O no, Colt jakiś.
Rewolwer jakiś ciekawy.
Słabe rzeczy.
Shotgun podpalający.
Lewo, lewo.
Zwyczajne takie, nic szczególnego w nich.
Ogółem. To jest.
Chociaż widzę jeden fajny rewolwer.
Nie, ja mam fajniejsze. Chcesz?
Ja mam dobre bronie, ja nie chcę nic.
Ale zobacz sobie ten rewolwer. Jak ktoś to...
A ja mam dobry rewolwer, zaczekaj. Rewolwer. Uuu, a faktycznie dobry. Tylko ja mam z zoomem, to mi się bardzo przydaje. Rewolwer.
Chodź. Nie wiem, jak to się nawet mówi, wiesz?
No, no, no.
Już? Tak szybko?
Już? Coś tutaj musieliśmy znaleźć.
Ale co tutaj coś?
A, tutaj jest ten ziom.
Czekaj, ja do niego mówię.
Ja.
O, zadanie zrobiliśmy. Wróg pokonany.
Dobra, coś musimy zrobić.
Krąg śmierci.
Zaczekaj, tu skrzynię. A nie, to otwarłeś już.
Co to jest? Nie, to nie to jest. Krąg śmierci teraz niby.
No to co?
O, tam musimy iść, ty. Ty, to będzie jakaś walka.
To ja mam wyrzutnię jakby co.
Patrz, widzisz? To jest w ogóle jakieś tak dziwne. Ta, tu już będzie walka na pewno.
To czekaj, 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 czekaj.
O, jeszcze zamknęli wejścia.
Skak.
Ej, co to?
Coś do mnie wali. Weź, uważaj.
Zmieniam broń.
To chyba się strzelba przyda bardziej niż automat. O, ben. Opancerzony jakiś.
Co to jest w ogóle? Ej no, dawaj wyrzutnie.
Fuck, kurde, nie trafiłem, no.
W ziemię wal.
Wiemy. Ja wiem, ja wiem.
Dziś wezmę go uwagę.
Kurde. Cholera. No mało zabieram, muszę ze strzelby.
Żal.
Już biegnę uleczyć.
Daj, motherfucker. Daj.
No nie.
Daj.
No nie! Ale uratowałem.
Okej, dostałem. Ale ten opancerzony jest dobry.
Szybko będę walił do niego. A jeszcze drugi?
Już, już. Dwóch? To muszę unikać jeszcze.
Rozwaliłem go. Chyba. Prawie.
Ja go rozwaliłem. Ale strzelba na niego dobrze działa. Masz strzelbę jakoś, to na nich strzelb używaj.
Dobra, zabiłem.
Życiu.
Level dostałem.
Uwaga. Dostałeś level? A ja jeszcze nie.
No.
Uwaga, kurde. Zabił mnie. Weź mnie nareperuj.
No jak mnie wali.
Bo ja zginę. Ej.
Nie zginiesz.
Okej, zdążyłeś.
Już? Tak szybko?
To wszystko?
Chyba. No, jakieś rzeczy są, czekaj. Co to za gówno?
Jak pistolet znalazłem jakiś.
Słaby, mój jest podpalający.
Ale chyba nic ciekawego. Strzelba, ammo to dla mnie. Ty masz jakąś strzelbę?
Mam.
I używasz?
No, ale wolna jest, tak skupiłem. Myślałem, że fajniejsze będzie. O, tarcza. Fajna. Przetrwaj rundę? O lol. To będzie ten krąg śmierci, choć zrobimy te zdania, co?
Co takiego?
No z tym krągiem śmierci, co teraz było? To myślę, że zrobimy, co?
A nie chcesz tego robić?
Bo nie tarczy. No mówię, że zrobimy sobie.
No to chodź. No dobra.
Czekaj, sobie dałem tę rzecz.
Dawaj skill sobie.
No. Dobrze mówisz.
A ja muszę granatami popracować, bo mam dobrą kombinację na granaty. Jakąś tarczę dostałem.
No mówię, tarczę dostaliśmy.
To zaczekaj sekundę, bo ja ją sobie włożę. Na sekundę. Ona szybko regeneruje zdrowie, to sobie zregeneruję przez jakiś czas. Dasz mi sekundę?
No.
Poregeneruję.
Ja sobie dam chyba na ten. Obrażenie może, co? Dobra, chodź, zrobimy to i tego.
Teraz to zaczekaj, zaczekaj, to ja włożę swoją starą tarczę.
No chodź, zrobimy to zdanie i tego. I kończymy.
O, dobra. Teraz może berserka włączę od razu. Berserkiem to łatwiej pójdzie.
Dobra.
Ja tam im rakietę od razu poślę chyba. 101, niedużo.
Weź, nic nie dajesz.
Aj, niewiele tą rakietnicą mi robię.
No zostaw to, gnoju. Ty też, nie pozwoliłem ci rozwalać
Pach, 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 pach. Pach, pach, pach. Pach, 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 pach. Na razie.
Tam pachasz. Fapasz sobie. Rozwal to.
Ty to nowe łapki.
Gdzie oni są?
Uwaga.
O!
Za tobą. Ale one są pancerni ostro.
No, musisz bebechy strzelać. Bo ja umrę, wiesz o tym?
Tak, tak, wiem.
Postaram się... Nie.
Staraj się nie umrzeć. Ja ich uwagę przyciągnę na razie. Granaty. O, ale granaty by zabrały im dużo życia.
O kur, no na mnie się rzuci cipka, no.
Jak coś, to ja przybiegnę do ciebie cię tutaj.
No kurde, no znienacka.
A kurde, cholera.
Zdychaj.
O, zabiłeś kogoś. Jeszcze chciałem naprawiać.
Ojej. Zdychać, kurde. Nie pozwoliłem wam żyć.
Jeszcze jeden.
<laughs> Kto potrzebuje teraz medyka? Jaki tekst? Aż dychaj, kurde.
Gdzie moja rakietnica?
Nie wiem.
O! <laughs> No genialnie, kurde. Rocket jump to zrobiłem.
O.
No nie. Cholera.
O.
Strzelba, gdzie moja strzelba?
Daj, motherfucker.
No to mnie napraw.
Po bebechach ją. Pa, widziałeś od razu, po bebechach pocisnąłem.
Dobrze. Coś jeszcze? Czy już To wszystko?
Nie. Wszystko. Chyba. Wszystko z tej misji.
No fajnie.
Niezłe, nie? Można sobie podekspić. Granaty.
Level upa mam.
Przetrwaj rundę? Kolejny?
Dalej chcesz robić?
Ale nie, to 18 level już.
Na 15? To nasz level.
Trudny, 18. Mamy
18. A ja myślałem, że na 15 powiedziałeś. To czekaj.
No dobra, to kończymy tutaj, co?
Okej, dobra.
No dobra, to subskrybujcie, komentujcie, łapcie w górę, mile widziane. Żegnam się z wami maksimus001 oraz...
ThePanEdzio, na razie.
No, siemanko.